Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę, jak wyjąć klamkę z Mazdy sześć G H. Jak się do tego zabrać? Najpierw musimy usunąć ten czarny plastik. Jest on dosyć twardy. Należy uważać, żeby nie porysować lakieru, tak jak ja to zrobiłem za pierwszym razem. W środku mamy śrubę. Jest to śruba T dwadzieścia. Musimy ją odkręcić. Na samym końcu śruba ma zabezpieczenie, żeby nie wpadła nam do środka. Okay. Po odkręceniu wyciągamy ten plastik zabezpieczający i ciągnąc klamkę w prawo i do siebie wyjmujemy ją. Kolejną rzeczą, żeby do odpięcia klamki, żeby ściągnąć ten niebieski plastik, jest odkręcenie trzech śrub. Jest tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, P H jeden krzyżak. Jest trochę niewyraźnie, ale ciężko się filmuje i rozkręca. I tym sposobem mamy rozebraną klamkę. Głównym powodem do ściągnięcia tej klamki jest ten przycisk, który psuje się po pewnym czasie, niekonserwowany. Niestety, żeby go wymienić, trzeba rozebrać całe drzwi, ponieważ przewód idący od tego przycisku idzie nam przez drzwi.
Ok. To wszystko składamy w odwrotny sposób. I do zobaczenia.